Była żoną, matką, gwiazdą telewizji i została zamordowana przez kobietę, która według rodziny udawała licencjonowaną pracownicę służby zdrowia. Ale kobieta, która nazywała siebie, cytuję, panią od pośladków, jest teraz skazaną morderczynią za to, co zrobiła. A szokującą częścią tej już i tak szokującej historii jest to, że to nie był pierwszy raz, kiedy jeden z jej pacjentów zmarł pod jej opieką. Zajmujemy się tą sprawą przedstawioną przez Law&Crime. Jestem Krzysztof Stewart. Rodzina ofiary uważa, że śmierci bliskiego można było zapobiec i zrobić więcej, by temu uniknąć. Kobieta o imieniu Libby Adame. Teraz chcę wam pokazać zdjęcie policyjne Libby Adame. Oto ono. Na zachodnim wybrzeżu była znana pod pseudonimem, który z pewnością zapadał w pamięć, a był to cytat: Pani Pośladek. Nazywano ją tak z powodu zabiegu, w którym rzekomo przedstawiała się jako ekspertka. Jest to zabieg niezatwierdzony przez Agencję do Spraw Żywności i Leków. Zabieg polegający na wstrzykiwaniu silikonu w pośladki, aby zwiększyć ich rozmiar i poprawić kształt, czyli powiększanie pośladków. Agencja do Spraw Żywności i Leków w 2017 roku ostrzegła, że ten zabieg wymaga dużej ostrożności i naprawdę powinni się upewnić, że osoba wykonująca zabieg ma odpowiednie uprawnienia. Te obawy miały realne konsekwencje 24 marca w domu 58-letniej aktorki Cindiany Santangelo. Miała za sobą dość długą i bardzo, bardzo udaną karierę telewizyjną w Hollywood. Grała w serialach Ostry Dyżur i CSI Kryminalne Zagadki Miami. Ale to właśnie tego dnia, 24 marca tego roku, do jej domu przyszła pani od pośladków, żeby zrobić jej zastrzyki z silikonu. Po tych zastrzykach w pośladki wystąpiły powikłania po zabiegu. Mama dwójki dzieci trafiła do szpitala, gdzie zmarła. Przyczyną jej śmierci była śmiertelna zatorowość, będąca wynikiem tych zastrzyków z silikonu. Libby Adame, znana jako pani od pośladków, została aresztowana i oskarżona o morderstwo drugiego stopnia. Prokuratorzy argumentowali, że wiedziała o niebezpieczeństwach związanych z tym zabiegiem i nie miała odpowiednich uprawnień, by go wykonywać. Co szokujące, to nie pierwszy raz, gdy Libby Adame została skazana za śmierć osoby po wykonaniu tego zabiegu. Chcę, żebyście zobaczyli to nagranie. Materiał pochodzi od KABC z zeszłego roku, 2024, gdy Libby Adame i jej córka, 25-letnia Elisa Galas, zostały skazane za nieumyślne spowodowanie śmierci i wykonywanie praktyki lekarskiej bez uprawnień. Ta sprawa dotyczyła wydarzeń z września 2019 roku, kiedy ta kobieta, 26-letnia Carissa Raipal, przeszła 3 zabiegi powiększania pośladków w ciągu zaledwie miesiąca. Została nielegalnie ostrzyknięta silikonem przez Galas i jej matkę. Pani od pośladków i jej córka zostały w zeszłym roku skazane na karę więzienia.
Adame została skazana na 4 lata i 4 miesiące więzienia za nieumyślne spowodowanie śmierci, a jej córka Galas na 3 lata i 8 miesięcy. Dlaczego one jeszcze nie są w więzieniu? W tej sprawie o nieumyślne spowodowanie śmierci sędzia uznał, że obie powinny zostać zwolnione ze względu na odbyty wyrok. Były w areszcie od 2021 roku, czekając na proces. Mimo że była odpowiedzialna za śmierć klientki, Adame nadal wykonywała zabieg i trafiła do domu w Malibu, należącego do Cindiany Santangelo, niecały rok po skazaniu za nieumyślne spowodowanie śmierci. Zanim omówię argument adwokata, chcę wspomnieć, że według Los Angeles Times prokuratorzy twierdzą, iż mają nagranie z 2018 roku, na którym Libby Adame ucieka z salonu w Los Angeles, gdy ratownicy przyjeżdżają do kobiety, która zmarła po zastrzykach. Ale w tej sprawie nigdy nie postawiono zarzutów. Prokuratorzy w tej sprawie twierdzili więc, że Adame może być odpowiedzialna już za śmierć 3 osób z powodu tego zabiegu, do którego wykonania nie miała uprawnień. W sprawie Cindiany Santangelo proces Adame zakończył się takim werdyktem, podało KABC.
My, ława przysięgłych w powyższej sprawie, uznajemy Fenet Libby Adame za winną popełnienia przestępstwa zabójstwa drugiego stopnia na osobie Cindy Anny Santangelo.
Ławnicy uznali Adame za winną zabójstwa drugiego stopnia. Została uznana za winną wykonywania zawodu lekarza bez uprawnień i skazana w 2024 roku wraz z zarzutem nieumyślnego spowodowania śmierci. Według Los Angeles Times prokuratorzy wskazali na komunikację między Adame a Santangelo przed wizytą jako dowód, że to Adame przeprowadziła zabieg i była odpowiedzialna za śmierć Santangelo. Jednak obrona Adame twierdzi inaczej. Utrzymują, że Adame nie była odpowiedzialna za to, co się stało. Twierdzą, że to nie ona przeprowadziła zabieg. Musiał to być ktoś inny. Twierdzą, że Adame była konsultantką lekarzy uprawnionych do tego zabiegu, lecz wyłącznie w Meksyku. Mówią, że będą się odwoływać od tego wyroku. Adame ma zostać skazana 2 listopada. Warto zauważyć, że za morderstwo drugiego stopnia w Kalifornii grozi obowiązkowa minimalna kara 15 lat więzienia. Dołącza do nas prezes West Coast Trial Lawyers i były federalny prokurator Nima Romani, by omówić tę sprawę. Zawsze miło Cię gościć w Law&Crime. Ta sprawa pochodzi z Twoich stron, w Los Angeles. Chciałbym zacząć od obrony, gdzie argumentowała, że to nie ona faktycznie przeprowadziła zabieg. Co sądzisz o tej strategii jej obrońców?
Chris, to jakaś linia obrony, choć niezbyt dobra i niewiele było tu możliwości obrony. W pierwszej sprawie, oczywiście, i jestem pewien, że o tym porozmawiamy, obrona polegała na tym, że spójrzcie, nie chciałem tego zrobić, prawda? Zarzut morderstwa zmieniono na nieumyślne spowodowanie śmierci. Gdy po raz drugi oskarżają cię o śmierć, tłumaczenie, że nie chciałeś tego zrobić, już nie wystarczy. Musisz zmienić strategię i powiedzieć, że to nie ja.
Teraz argument, który przedstawiła obrona, jest taki, że ona pojawiła się dopiero później. Ktoś inny podał jej zastrzyk. Ona była tam w celach konsultacyjnych. To nie miało większego sensu, zwłaszcza gdy były wiadomości tekstowe koordynujące podanie silikonu. Więc nie dziwi mnie, że ławnicy to przejrzeli i została skazana.
I to jest interesujące, bo przy pierwszym wyroku skazującym, który zapadł zaledwie w zeszłym roku, to właśnie czyni tę historię tak szokującą. Bo to było zaledwie w zeszłym roku, kiedy została skazana za nieumyślne spowodowanie śmierci, a tym razem została skazana za morderstwo. Dlaczego za coś, co wydaje się bardzo podobne, wiesz, wykonywanie tych zabiegów powiększania? Ale tym razem jej klientka ponownie umiera i zostaje skazana za morderstwo. Dlaczego?
Tym razem została skazana za morderstwo na podstawie teorii celowej obojętności lub zdeprawowanego serca. Oczywiście nie można być oskarżonym o morderstwo tylko wtedy, gdy zamierzasz kogoś zabić i faktycznie to robisz. Możesz też zostać oskarżony o morderstwo, jeśli masz zdeprawowane serce. Klasycznym przykładem z zajęć prawniczych jest strzelanie do budynku, który uznajesz za opuszczony. Nie wiesz, czy ktoś tam jest i czy zostanie postrzelony. To pokazuje rażącą obojętność wobec życia, a w tym konkretnym przypadku, ponieważ już raz została skazana za zabicie pacjenta, gra w rosyjską ruletkę z ludzkim życiem i właśnie w ten sposób przekracza się granicę nieumyślnego spowodowania śmierci, które oczywiście jest przestępczym zaniedbaniem, lekkomyślnością aż do morderstwa, co ma ogromne znaczenie dla potencjalnego wyroku.
Za chwilę omówimy wyrok w sprawie nieumyślnego spowodowania śmierci pacjenta w 2019 roku. Dopiero w 2024 roku została skazana w tej sprawie. W tej sprawie, sprawie o morderstwo, jej pacjent zmarł w marcu tego roku, a następnie została tutaj skazana w październiku. Co myślisz o różnicy w harmonogramie i tempie rozwoju tej sprawy?
Uważam, że prokuratorzy podeszli do tej sprawy poważniej, bo szczerze mówiąc, Chris, to był wstyd dla naszego wymiaru sprawiedliwości. Ktoś zabił znajomą ci osobę, oskarżono go o morderstwo, skazano za nieumyślne spowodowanie śmierci na ponad 4 lata więzienia, ale szybko go zwolniono. Pod elektronicznym nadzorem zabija kolejną osobę. Nie twierdzę, że decyzje były polityczne, ale to na pewno była plama na honorze wszystkich zaangażowanych w tamtą sprawę. I chcą mieć pewność, że to jest ktoś niebezpieczny, kogo trzeba usunąć z ulic, żeby nie zabiła ponownie. Przykładem, który lubię podawać, jest sprawa Mateusza Perry'ego, prawda? Była tam królowa ketaminy, która wcześniej zabiła kogoś, bo dostarczyła mu ketaminę. A potem, wiesz, robi to znowu i zabija Mateusza Perry'ego. I oczywiście Mateusz Perry jest celebrytą, a polityczna i praktyczna rzeczywistość jest taka, że te sprawy są traktowane inaczej.
Gdy masz do czynienia z kimś, kto zabił dwie osoby, pojawia się większa pilność, by sprawy posunąć naprzód.
To ciekawe, ponieważ to znaczy w każdej sprawie, którą miała, chodziło o te zastrzyki powiększające pośladki, które robiła, gdzie to jest. Wiesz, gdyby miała broń i kogoś postrzeliła, to mogłaby być sprawa przypadkowego postrzelenia albo nieumyślnego spowodowania śmierci. Nie wiem, czy w tej sprawie zaliczają jej pobyt w areszcie, ale ponieważ to był zabieg medyczny, do którego nie miała uprawnień, wychodzi na wolność i od razu wraca do tego biznesu. Co wpływa na decyzję sędziego? Kiedy ktoś, mam na myśli nieumyślne spowodowanie śmierci, to nie jest lekki zarzut, ale kończy się na tym, że częściowo zaliczają mu pobyt w areszcie. A potem od razu wychodzi na wolność.
Niełatwo odgadnąć myśli sędziego. Ostrzegł ją jednak, że powtórzenie tego grozi oskarżeniem o morderstwo. Więc dosłownie jej to powiedział. Najwyraźniej jednak nie zrozumiała przekazu i znowu była tam, wiesz, podając ludziom zastrzyki. Wiesz, część winy leży po stronie sędziego, część po stronie prokuratora okręgowego, a część, szczerze mówiąc, po stronie Departamentu Więziennictwa. I fakt, że stan Kalifornia i więzienia stanowe, areszty hrabstwa Kalifornia są przepełnione, zwłaszcza jeśli chodzi o osadzone kobiety. Chodzi mi o to, że w niektórych historiach odbywa się tylko 10-20% wyroku. Mam na myśli to, że w systemie federalnym nigdy by do tego nie doszło. Chciałbym mieć na to odpowiedź. To głównie problem polityki publicznej i przeludnienia w więzieniach. Zdecydowanie tak. Jeśli zabijesz człowieka podczas zabiegu bez zgody Agencji do Spraw Żywności i Leków i bez odpowiednich uprawnień, nie masz prawdziwego uprawnienia lekarskiego, a argumentem było, robią to w Meksyku. Cóż, to oczywiste, że to nie jest Meksyk i wiele osób umiera z powodu turystyki medycznej w Meksyku. Nie ma tu realnej obrony prawnej. Dostać tylko upomnienie, dozór elektroniczny i być na wolności po odebraniu komuś życia, nawet jeśli pierwszy raz był przypadkiem. To nie jest sprawiedliwy wynik w żadnym wypadku. Jak powiedziałeś, jeśli prowadzisz pod wpływem i zabijesz kogoś, prawdopodobnie dostaniesz kilka lat więzienia, bo odebrałeś życie. Nie wiem, co się tu stało. Wynik był niesprawiedliwy, ale teraz wiadomo, że w nowej sprawie dostanie 15 lat dożywocia.
Przy takich sprawach, gdy sędzia i prokurator okręgowy mają polityczne stanowiska. Ale gdzie jest odpowiedzialność po czymś takim? Bo myślę o rodzinie tej kobiety, która zginęła. Była matką dwójki dzieci. I dowiadujesz się nie tylko o szoku po stracie bliskiej osoby, ale też, że to była kobieta, która została wypuszczona, wiesz, potraktowana bardzo łagodnie. Co się dzieje z sędzią lub kimkolwiek, kto był zaangażowany w tę decyzję po fakcie?
Chris, niewiele. Tak naprawdę jedyną konsekwencją, jaką mogą ponieść, jest przegranie wyborów. Oczywiście prokurator okręgowy musi startować co 4 lata. I nie mówię, że to była wina Nathana Hochmana w żadnym wypadku. A sędziowie mogą mieć tutaj w Kalifornii konkurenta. Mogą zostać odwołani albo mogą mieć konkurenta w wyborach.
A jeśli są pobłażliwi, mogą mieć konkurenta. Biuro prokuratora okręgowego może powiedzieć, ten sędzia odpowiada za czyjąś śmierć. Nie można ich pozwać cywilnie. Mają bardzo szeroki immunitet, zarówno prokuratorzy, jak i sędziowie. Więc żadna suma pieniędzy nie trafi do kieszeni ofiary. Ale oczywiście ci ludzie mogą stracić pracę.
Znam oba przypadki. Została skazana za zarzut polegający na przeprowadzeniu zabiegu medycznego bez odpowiednich uprawnień. Jaka jest kara tylko za ten konkretny zarzut, biorąc pod uwagę oba przypadki? Ona już była skazana za ten zabieg bez uprawnień, a teraz znów to zrobiła. Widać, że wcześniejszy wyrok jej nie powstrzymał.
Tak, masz ten zarzut, masz też kwalifikację za uszkodzenie ciała, to jest podwyższenie kary o 3 lata. Będziemy głównie mówić o najpoważniejszym zarzucie, morderstwie drugiego stopnia, czyli 15 lat do dożywocia. Nie twierdzę, że wszystko inne jest nieważne. To mniejsze przestępstwa, ważne, bo dostarczają dowodów, na przykład czy miała licencję. To mogło niekoniecznie się pojawić. Mogło, ale na pewno pojawia się, gdy jest to element zarzutu. Tak naprawdę chodzi o najpoważniejszy zarzut. 15 lat, a może dostać jeszcze więcej. Wiesz, 15 lat to minimum za zabójstwo drugiego stopnia. Nie zdziwiłbym się, gdyby dostała około 20 lat, zważywszy, że znów to zrobiła tuż po zwolnieniu.
Tak, co będzie miało wpływ na tę decyzję? Bo, znowu, gdyby to był przypadek, w którym prowadziła po pijanemu i miała już wcześniejsze skazanie za nieumyślne spowodowanie śmierci podczas jazdy po alkoholu, to widziałbym, że w wielu stanach wyrok byłby naprawdę surowy. Tutaj znowu to wciąż jest trochę takie. To znaczy nie wiem, czy tak jest, ale to był zabieg medyczny, który ona wykonywała. To znaczy ile lat może dostać, biorąc pod uwagę, że sędzia ostrzegł ją ostatnim razem, że jeśli zrobi to ponownie, będą naprawdę poważne konsekwencje.
To tylko zgadywanie, widzieliśmy, co stało się ostatnio. Myślę, że to sprawa na około 20 lat. Morderstwo pierwszego stopnia zaczyna się od 25 lat do dożywocia. Nie mówię, że jesteśmy już na tym etapie, jeśli chodzi o celowe działanie, czyli zabicie tej kobiety. Uważam, że 20 lat to właściwa kara, biorąc pod uwagę, że zabiłeś drugą osobę tak niedługo po poprzedniej. Naprawdę wyszedłeś i zacząłeś to robić, wiedząc, jak to jest niebezpieczne. Więc wiesz, 15 lat jako absolutne minimum wydaje się mało, zwłaszcza biorąc pod uwagę te okoliczności obciążające, o których rozmawiamy. 20 lat to moim zdaniem prawdopodobny wyrok w takiej sprawie.
Tak, myślisz, że ma około 50 lat i jest trochę starsza. Mówiłbyś o kimś, kto po odbyciu całego wyroku wyszedłby na wolność w podeszłym wieku. Wiem, że wcześniej omawialiśmy ludzi wychodzących na wolność. Za pierwszym razem udało jej się wyjść szybciej. Jeśli dostanie 20 lat, biorąc pod uwagę, jak często kobiety w Kalifornii są zwalniane. Co decydowałoby o faktycznej długości pobytu w więzieniu z tego wyroku?
Tak, wiesz, oczywiście istnieje możliwość zwolnienia warunkowego w pewnym momencie, prawda? Widać to na przykładzie braci Menendez.
Zwykle trzeba odsiedzieć połowę wyroku, by się kwalifikować, czyli co najmniej 10 lat. Znów, nie twierdzę, że to wystarczająco, ale jeśli chodzi o najwcześniejszy możliwy termin, to prawdopodobnie wtedy może wyjść. Kiedy masz do czynienia z wyrokiem za morderstwo, wiemy, że trudno jest dostać zwolnienie warunkowe za pierwszym razem. Więc wiesz, mam nadzieję, że spędzi kilkanaście lat w stanowym więzieniu Departamentu Więziennictwa w Kalifornii. Miejmy nadzieję, że to będzie dla niej lekcja i dla każdego, kto zamierza wykonywać takie zabiegi lub nawet je otrzymywać. Słuchaj, mieszkam i pracuję w Los Angeles. Widzę te brazylijskie liftingi pośladków wszędzie. Może w innych częściach kraju nie są aż tak powszechne. Słuchaj, jeśli chcesz to zrobić, idź do profesjonalisty, który się zna, by zaoszczędzić kilka tysięcy dolarów. I rozumiem, wiesz, nie każdy ma pieniądze, żeby pozwolić sobie na te naprawdę drogie zabiegi. Naprawdę ryzykujesz. Twoje życie jest zagrożone.
To miało być jedno z pytań, po prostu pracując w Los Angeles. I hej, chirurgia plastyczna trochę. Przemysł kosmetyczny jest ogromny w Los Angeles i południowej Kalifornii. Jak często spotykasz się z niezadowoleniem ludzi z co to jest? To znaczy? Oczywiście, w tym przypadku ktoś traci życie i nie bagatelizuje tego. Ale chodzi o to, czy naprawdę masz sprawę przeciwko komuś tylko dlatego, że nie podobał ci się przebieg zabiegu.
Tak, widziałem tu w Los Angeles wszelkiego rodzaju nieudane zabiegi plastyczne. Te osoby mogą pozwać za błąd w sztuce lekarskiej, jednak śmierć zdarza się rzadko. Ale spójrz, to się jednak zdarza, prawda? Nasza słynna sprawa. Mama Kanye Westa, jeśli dobrze pamiętam, zmarła po operacji plastycznej. Więc to wciąż jest zabieg, wiesz? Nie twierdzę, że zastrzyk to samo, ale często stosuje się pełną narkozę. To operacja, prawda? Więc naprawdę narażasz się na ryzyko. I oczywiście rozumiem to, wiecie, żyję w świecie modelingu i mediów społecznościowych i rozumiem, dlaczego ludzie to robią. Ale jeśli już to planujesz, idź do odpowiedniej osoby, a nie do kogoś bez uprawnień medycznych w domu.
Gdzie jest granica? Najwyraźniej ta osoba nie miała uprawnień do wykonania tego zabiegu. Ale gdzie jest granica między sprawą cywilną, na przykład błędem lekarskim, a tym, co mamy tutaj, czyli nieumyślnym spowodowaniem śmierci i morderstwem?
To jest różnica między zwykłym zaniedbaniem a lekkomyślnością. I przykład, który lubię podawać, to taki, że jeśli prowadzisz samochód i słońce cię oślepia, albo zerkniesz na telefon i kogoś potrącisz, to na pewno będzie sprawa cywilna, prawda? Zostaniesz pozwany za spowodowanie śmierci. To nie musi być sprawa o nieumyślne spowodowanie śmierci, przez którą trafisz do więzienia. Oczywiście, jeśli jesteś pod wpływem narkotyków lub alkoholu i jedziesz ponad 100 mil na godzinę w strefie z limitem 35. Jeśli jesteś naprawdę lekkomyślny, wtedy przekraczasz granicę zwykłego zaniedbania sprawy cywilnej do przestępczego zaniedbania, które będzie skutkować oskarżeniem o nieumyślne spowodowanie śmierci. W tym przypadku brak zatwierdzenia przez Agencję do Spraw Żywności i Leków oraz licencji wykracza poza zwykły błąd lekarski i skutkuje postępowaniem karnym.
I teraz przechodzę do hipotetycznych sytuacji. Ale nawet jeśli nie ma licencji, czy gdyby podpisała jakiś rodzaj zrzeczenia się odpowiedzialności przed zabiegiem, miałoby to jakiekolwiek znaczenie prawne? Mimo braku licencji na ten zabieg podpisujesz zrzeczenie, zapewniając, że wszystko będzie dobrze. Czy to wpłynęłoby na sprawę?
Niekoniecznie, Krzysztofie. Jesteśmy przecież praktykującymi prawnikami, prawda? Wiesz, ktoś, kto nie ma licencji, nie może reprezentować kogoś, nawet jeśli ta osoba zrzeknie się prawa do posiadania licencjonowanego adwokata. Musisz mieć licencję, żeby prowadzić postępowanie, żeby zajmować się sprawą. To jest zarówno przepis administracyjny, jak i karny w każdym stanie. Klient lub pacjent nie może z tego zrezygnować.
I na koniec, czy rodzina miałaby jakiekolwiek, to znaczy kogo mogliby pozwać cywilnie? To znaczy, jeśli ona jest tylko osobą prywatną, która to robi. Czy są inne miejsca, gdzie z prawnikiem można ubiegać się o odszkodowanie?
Oczywiście mogliby ją pozwać cywilnie, ale nie sądzę, żeby Adam miał dużo majątku, zwłaszcza jeśli będzie w więzieniu. Gdyby pracowała dla kogoś w ramach swoich obowiązków służbowych, mogliby pozwać pracodawcę Adama. Ale znowu, nie odnoszę wrażenia, żeby pracowała dla kogoś, kto miał licencję. Więc niestety, czasami w takich przypadkach, jeśli sprawca nie ma majątku, nie ma ubezpieczenia, możesz uzyskać wyrok na dziesiątki milionów dolarów, ale musisz jeszcze wyegzekwować ten wyrok. Nie wiem więc, czy będzie jakikolwiek efekt finansowy, który pomoże rodzinie ofiary. Niestety możemy tu mówić tylko o sprawiedliwości karnej.
Zobaczymy, co się wydarzy przy ogłaszaniu wyroku. Nima Romani, dziękuję za udział w Law&Crime i rozmowę na ten temat.
Oczywiście, Chris, do usłyszenia wkrótce.
To wszystko w tej sprawie od Law&Crime. Subskrybuj nas na YouTube i Spotify. Jestem Chris Seward. Do zobaczenia następnym razem.